Au. 4 sekund mi brakowało do 10 minut, sorry. <laughs> Nadrabiamy stare dobre filmy dzisiaj, Scarface. Jak się tak słuchacie i lubicie dobijać lajki, wyświetlenia i <laughs> ogólnie wszystko robicie po to, żeby zadowolić Paradajsa, no to może skorzystacie też z zaproszenia na mojego Instagrama, co? Dobijmy tam chociaż 200 obserwujących. Nie jest mój Instagram zbyt popularny, ale może wzrosnąć wraz z YouTube'em. Jeżeli no będziecie tak mili, zapraszam. Paradise124, Instagram. Jest zablokowany, ale tylko i wyłącznie po to, żebyście, no wiecie, wiadomo, żeby ktoś jak chce obejrzeć go w środku, to no żeby musiał go jednak <laughs> zasubować, także no. Jest konto prywatne, ale jeżeli macie ochotę, to wbijajcie na naszego Instagrama, znaczy na mojego Instagrama. Roxanę Instagrama wam nie podam, przynajmniej na razie, <laughs> bo nie pytałem się jej, czy chce, ale jak będzie chciała, to zobaczymy. Paradise124, trzymam kciuki, dzięki. Powiem wam, że wam bardzo dziękuję, bo jestem pod wielkim wrażeniem tego, że naprawdę jak proszę was o łapki, to dajecie łapki. Jak proszę was o to, żebyście oglądali odcinek, tylko go, a nie go przeklikiwali, to to robicie. Jesteście wspaniali po prostu, nie? A wyświetlenia, jak jest dobry temat, jak jest fajna treść, to i tak się zgadzają. Super, dzięki bardzo, pozdrawiamy was.
Dzięki.
Ty, w ogóle nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest, nie? Dopiero teraz sobie zobaczyłem i niechcący ten... <laughs> Masakra. Tutaj pokazuje kurwa w terabajtach? To musi być jakiś bóg z tymi terabajtami. Szybkie śniadanko, kawka. Zaczynamy dzionek. Małe pykanko w Sybirki. Po śniadanku. W końcu jedziemy, kurczę, ruszamy dzisiaj dupę. Szczerze mówiąc, mam nadzieję, że nie dobijecie tych lajków, bo nie będę miał kurwa co wrzucić, <laughs> także... No. Leniwy dzień. Jedziemy...
Smutny, leniwy, pochmurny, brzydki i nic się nie chce.
Tak, jedziemy po pizzkę, jedziemy po jakieś piwko. Zrobimy może później jakąś małą degustację. Teścik browarków, polecane jakieś piweczka. Roxana prowadzi, mi się nie chce.
Taka wypraweczka na wieczór dzisiaj. Idziemy pokazać tego. Dla Nikosia tego. Ptaszniczka.
Zwierzątka.
Zwierzątka, mówił, że lubi te
Pajączki?
pajączki, no. Mówił, że coś tam pokazywaliśmy, jakieś zwierzątka ostatnio na filmie i on mówił, że ptasznika by chciał mieć.
O, ja nie lubię.
A nie, bo a propos tego pająka, co żeś ten.
Ja się boję.
A propos tego pająka, co żeś ostatnio ten.
Ja się boję.
Zaraz będzie wszystko wiadomo. Nie wiem, co one coś się myją chyba. Trochę brudna szyba, ale coś tam będzie widać. Musisz powoli.
Jest tak chora, że no nie da rady.
Nagrywaj ładnie, no.
Ja podejrzewam, że w ogóle No. Pana to jest taki sam pracownik jak ja, to nie jest kurwa żadna szefowa. Ona tak, no, szefowa, to tak kurwa, no ja zadzwonię do niej i tak dalej. Oczywiście nie jest kurwa żadna szefowa, tak?
5 sekund max.
Wygląda jak świnka taka prawdziwa.
No bez kitu.
Pokazał mi dupkę. <laughs> Jakie śliczne.
Nie. Mały obiadek. Meksykana Gorzów. Polecam.
W ogóle nie wiem, czy to zauważyliście, ale tak naprawdę nie ma z nami kotków. <laughs> Zostały u mamusi mojej, która się nimi opiekuje i też ogląda nasze vlogi. Pozdrawiamy i dziękujemy za opiekę, bo mamy na razie spokój. Znaczy spokój, tęsknimy za kocisami, ale wiadomo, o co chodzi, no. <laughs> Boczuś, oliweczki, kurwa, co jeszcze? Jalapenos. Totalnie dla mnie.
Będziesz mnie denerwował, tak? No Dawid! Daj mi spokój, proszę. Cały dzień mnie denerwuje. <laughs> Spadaj. No prawie się wywaliłeś.
Ale...
Głodna jestem, a nie... Smacznego.
Seven i pizza. Polecamy z Bradem Pittem. Z chlebem Pittem i tym. Morganem, wolnym człowiekiem. Polecam bardzo serdecznie ponownie raz. Ponownie raz, kurwa. Ponownie Meksykanę. Meksykana z Gorzowa, świetna pizza. Tyle kurwa dodatków, tyle boczku, że zaraz idę go zdjąć z tej pizzy, kurwa, jeszcze zrobię sobie na nim jajecznicę, nie? <laughs> Nie żałują, nie żałują, naprawdę, kurwa, nie żałują. Mam kilka ciekawych trunków i chciałbym zaprosić was na mały teścik, który wrzucimy troszeczkę potem. I no tutaj jest kilka fajnych smaków z poleceń naszych kolegów. Między innymi tutaj moja jedna z dobrych propozycji to piwko na miodzie. Są dwa piwka na miodzie. Jedno piwko to miód gryczany, Biedronka. I drugie to jest na miodzie Drahi.
Tutaj one tak się prezentują. <clears throat> Wysoka dość zawartość miodu, prawdziwego miodu, to nie jest tylko aromat. Ja bardzo lubię takie piwko, jak jest schłodzone, bardzo lubię sobie właśnie tasować te piwka, żeby były troszeczkę smakowe, żeby ciemne było, jasne, to tamto. Jestem naprawdę wielkim smakoszem piwa. Z polecenia Kruka mamy tutaj Captain Jacka. Wiadomo, Heinekenik, Captain Jack. Tutaj jest akurat pomarańczowy smak. Będzie też namysłów. Zobaczymy, bo nie piłem, ale jestem bardzo podekscytowany, bo podejrzewam, że będzie na pewno dobre. Jest drugi Jack, jest oryginalny smak piwa. No zobaczymy. Nigdy nie piłem tej pina colady. Roxana z Somersby kupiła właśnie pina coladę i watermelon. Watermelon podejrzewam, <clears throat> że będzie naprawdę dobry, bo to raczej taki sprawdzony smak, znany smak. No zobaczymy, jak to wyjdzie w każdym bądź razie. Zapraszam na test, dzięki za oglądanie filmu. Pozdrawiam Was wszystkich gorąco. Dziękuję za lajki, za wyświetlenia, no totalnie za wszystko, bo naprawdę tylko wyłącznie Was o coś poproszę i robicie to w trymiga. Naprawdę dziękuję, miłego dnia i trzymajcie się. Pamiętajcie, oficjalny klub graczy z Polski żyje.